Słuchajcie, nie wiem czemu, ale w Rosji wszyscy zaczesują grzywkę do przodu i zawsze ma jakąś brylantynę, żeby nie daj Boże się nie rozwiała.
Jest z nami pan Przemysław Skokowski no może nie pan, no róbmy Przemek Skokowski.
No właśnie.
Jesteśmy na Menażkach 2013, Wydział Biologii. Już trzecia edycja tego wydarzenia. W zeszłym roku zdobyłeś drugą lokatę. Jak myślisz, uda się zająć w tym roku pierwsze miejsce? Czy startujesz w konkursie, czy tylko gościnne?
Znaczy nie wiem, czy startuję w konkursie, po prostu się zgłosiłem. Nie napalam się na żadne nagrody, po prostu tak się złożyło, że miałem okazję jeszcze powiedzieć o swojej podróży w Gdańsku, mimo tego, że to było tylko 30 minut, no to się jakoś tam w miarę udało. A co będzie, to zobaczymy. Na spokojnie, mówię, już jakby się nie napalam, bo jakby to samo to, że szczęśliwie wróciłem do domu i wszystko się w miarę fajnie układa, teraz to jest najważniejsze, a jakieś tam ekstra, jakieś właśnie typu menażki, to by było miło, ale też mówię bez spiny, nie?
Trudno jest wrócić bezpiecznie do domu?
No trzeba mieć trochę szczęścia, ale też nie przesadzać z tą ostrożnością, tak, bo trochę szaleństwa nigdy nie zaszkodzi i to sprawia, że ta podróż jest ciekawsza. No i żeby wrócić, no trzeba po prostu, czasami to jest łut szczęścia, tak, albo trochę pecha i nagle się okazuje, że ma się super problem.
Z czym przyjechałeś do nas w tym roku?
Z prezentacją o podróży autostopem przez Litwę, Łotwę, Rosję, Kazachstan, Kirgistan, Chiny do Laosu, z Laosu do Tajlandii i do Birmy. Docelowo chciałem do Indii, ale zatrzymałem się kilometr przed granicą, bo się okazało, że jednak jest to niemożliwe przekroczenie granicy Birma-India.
Podróżujesz chyba już od 4 lat? Od ile tu będzie?
W 2009 roku zacząłem pierwszą podróż autostopem, pojechałem po maturze. Po maturze pracowałem przez pół wakacji, drugie pół stwierdziłem, że sobie pojadę na wakacje, ale też nie chciałem wydawać dużo pieniędzy, więc wziąłem po prostu 500 zł i pojechałem z tą kasą na Bałkany i stwierdziłem, że jak się kasa skończy, to po prostu wracam i tak jakoś skończyliśmy, że po 3 tygodniach byliśmy w Mediolanie i tam się kasa skończyła, więc po prostu w ciągu 24 godzin do Słupska dojechaliśmy.
Najpierw była Europa Południowa, Zachodnia, Wschodnia, teraz Azja. Czy jeszcze jakieś są tereny, które chciałbyś eksplorować?
Masa, <laughs> masa, cała masa. Nie wiem jeszcze, kiedy pojadę na kolejną podróż, raczej nie w wakacje, ewentualnie w grudniu. I gdzie to jeszcze zobaczymy, ale no mówię, na spokojnie jeszcze się nie napalam. Muszę pierw zaliczyć magisterkę, muszę zaliczyć książkę, bo też książkę piszę i wtedy będę się zastanawiał, martwił, co dalej, nie?
A czy są jakieś tereny, do których byś nie pojechał, że w sumie boisz się i byłoby to duże wyzwanie, albo potrzebujesz jeszcze dużo, dużo przygotowań?
Myślę, że takim terenem jest Afryka, bo wiadomo, to jest jakieś tam marzenie, żeby przejechać tym stopem Afrykę, ale spotkałem kilka osób, które było w tej Afryce i mówi, że jednak są jeszcze kraje, które są po ludzku niebezpieczne i nie tylko z powodu ludzi, nie tylko z powodu biedy, ale właśnie też chorób tych tropikalnych, które no, mogą zabić. Tak? I masa ludzi, którzy gdzieś tam podróżowali po Afryce, po prostu zginęła na jakąś malarię czy innego różnego typu choroby tropikalne, bo mieli po prostu trochę tego pecha, tak? I tego szczęścia zabrakło. Więc Afrykę na pewno jeszcze nie za rok, nie za dwa, ale może za trzy. Już gdzieś tak naprawdę dziko.
Czy w autostopowaniu co jest dla ciebie ważniejsze? Czy ta sama droga, czy ludzie, których poznajesz?
Jedno i drugie, to jest podróżowanie, tak? A w podróży jest tak, że nie jest ważny cel, gdzie się jedzie, tylko właśnie wszystko to, co się dzieje w podróży, samą podróż w sobie, tak? Czyli zwiedzanie, poznawanie ludzi, którzy po prostu, ja widzę, że im dalej na wschód, tym bardziej ci ludzie są ciekawsi i bardziej otwarci i serdeczni. Także to jest najważniejsze właśnie to, kogo się spotyka, co mogą ci ludzie ci przekazać i w jaki sposób na ciebie wpłynąć i to jest właśnie ta najważniejsza część podróży.
Uważasz, że coś się w tobie zmieniło, od kiedy zacząłeś podróżować?
To znaczy, no, na pewno podróże, zresztą każdy, kto podróżuje, widzi, że te podróże w jakiś sposób zmieniają, także uczą samodzielności, jakiegoś tam bardziej krytycznego spojrzenia na to, co nas otacza i takiego przekonania, że no ja wychodzę z założenia, że wystarczy się do ludzi uśmiechać, to ci ludzie też będą się uśmiechać i wszystko, większość problemów to rozwiąże. No i mówię, jak po każdej podróży to ci ludzie mają jakiś tam na mnie wpływ, ja się w miarę tam ogarniam życiowo i jakby też pielęgnuję te jakby te części, <laughs> to zabrzmi głupio, części mnie, które w jakiś sposób no, potrzebowały tej pielęgnacji, żebym po prostu był lepszym człowiekiem, nie?
A autostopem przez życie to jest jeszcze przygoda, czy już sposób na życie?
Jeszcze przygoda, jeszcze sposób na życie to nie, zresztą ja też nie mam zamiaru podróżować do końca życia, tak, bo nie jest to coś, na co mogę sobie pozwolić tak żyć z tego. Zresztą ja jestem typem domatora, więc większość czasu wolę spędzać w domu wśród znajomych tutaj w Gdańsku, rodziny. Więc już teraz, jak na przykład byłem te ponad 3,5 miesiąca w podróży, to już czułem, że czas wracać i nie wyobrażam sobie, żeby spędzać poza domem ponad pół roku każdego roku, więc to by było męczące.
A najbliższe plany twoje?
Napisać książkę, bo mam termin właśnie do 31 stycznia. Ten termin pokrywa się z terminem mojej magisterki, <laughs> kiedy muszę oddać pierwszy rozdział, więc muszę to jakoś rozwiązać. Zdać sesję, dorobić się tego MGR-a przed nazwiskiem, powiedzmy do wakacji, a dalszych jeszcze nie mam. Naprawdę zobaczymy, jak to się wszystko potoczy i wtedy będę planował, co dalej. No, w tym momencie mam tylko takie plany.
Dobrze, my ze swojej strony dziękujemy i życzymy, żeby wszystkie plany, nawet niezwiązane z podróżowaniem, się spełniły i dziękuję za wywiad.
Spoko.